Ponownie witam serdecznie wszystkich słuchaczy w środę dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Łańcuch Zdrowaś Maryjo, czyli mowa o różańcu. Zobaczmy, jaka była geneza tego różańca. Jak się na przestrzeni wieków ta forma zmieniała. Na początku naszych rozważań przytoczmy definicję różańca, którą podał nam Paweł szósty, papież. Różaniec to streszczenie całej Ewangelii. No i teraz rozumiem, dlaczego katolicy nie czytają Ewangelii. No, skoro różaniec, różaniec jest to streszczenie całej Ewangelii. Podstawową cechą tej modlitwy jest to, że jest ona jednocześnie i modlitwą, i medytacją podstawowych tajemnic chrześcijańskich. Właśnie dlatego Matka Boża w swoim orędziu w Fatimie proponuje różaniec jako lek na ateizm. Dzisiejszy człowiek potrzebuje bardziej niż kiedykolwiek modlitwy i medytacji wielkich prawd objawionych. Wezwanie do modlitwy różańcowej jest częścią objawień z Lourdes i Fatimie. Nie dziwmy się więc naleganiom papieży, którzy zalecają tę modlitwę. Pomyślmy na przykład o dwunastu encyklikach Leona trzynastego na temat różańca. Ma zdajecie sobie sprawę, papież Leon, Leon trzynasty wydał dwanaście encyklik poświęconych różańcowi. Kochani, dzień papieża nie kończy się, jeśli nie odmówił on piętnastu tajemnic różańca. Różaniec nie narodził się od razu, lecz jest owocem powolnego i długiego rozwoju, który zrozumiemy lepiej, jeśli prześledzimy historię od dwunastego wieku do siedemnastego. W dwunastym wieku rozpowszechniał się zwyczaj powtarzania słów: bądź pozdrowiona Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc żywota Twego, Jezus. Poprzednio recytowało się bez powtarzania tylko pozdrowienie anielskie Łukasza jeden dwadzieścia osiem, czego pierwsze świadectwo znajdujemy w antyfonie z szóstego wieku. Zakonnicy recytowali wtedy sto pięćdziesiąt psalmów Biblii i ten zwyczaj trwa do dziś w liturgii godzin.
No ja tak właśnie pamiętam, że pierwszy różaniec, który powstał, to właśnie było sto pięćdziesiąt e, tych psalmów. Było w ogóle sto pięćdziesiąt paciorków, bo było sto pięćdziesiąt psalmów. Pierwsze, pierwsza forma różańca była taka. Bracia i świeccy, którzy często nie umieli nawet czytać, zastępowali psalmy odmawianiem sto pięćdziesiąt razy Ojcze Nasz i pomagali sobie przy tym koronkami złożonymi ze stu pięćdziesięciu ziarenek. Warto zauważyć, że używanie koronek do odliczania modlitw było stosowane przez wyznawców innych religii już wiele wieków przed Chrystusem, na przykład w buddyzmie. Kiedy w drugiej połowie dwunastego wieku słowa Ojcze Nasz zastąpiono przez Zdrowaś Maryjo. Widzicie, jak Słowo Boże jest wypierane pomysłami kapłanów katolickich. Jeszcze raz. Kiedy w drugiej połowie dwunastego wieku słowa Ojcze Nasz zastąpiono przez Zdrowaś Maryjo. Wtedy zrodził się tak zwany psalterz maryjny, kult ludzkiego rozumu. Dopiero pod koniec piętnastego wieku zaczęto odmawiać drugą część Zdrowaś Maryjo, czyli słowa Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinie śmierci naszej. To dopiero w piętnastym wieku. Ponadto jeden z kartuzów, Henryk z Kalkaru, wpadł na pomysł podzielenia stu pięćdziesięciu Zdrowaś Maryjo na piętnaście dziesiątek, które były przeplatane jednym Ojcze Nasz. Z upływem lat coraz bardziej rozpowszechniła się forma modlitwy i rozprzestrzeniały się bractwa różańcowe. Później recytacji różańca zaczęła towarzyszyć medytacja epizodów ewangelicznych. Dominikaninowi Alano de la Roche, zmarłemu w tysiąc czterysta siedemdziesiątym ósmym roku, prawdopodobnie Francuz, zawdzięczamy nazwanie psalterza maryjnego, uwaga, różańcem błogosławionej Dziewicy Maryi. Czyli psalterz maryjny to różaniec błogosławionej Dziewicy Maryi. Jego zasługą był również podział modlitwy na trzy części składające się z pięciu dziesiątek i on też zaproponował rozważanie tajemnic wcielenia, męki i chwały Chrystusa i Maryi. Na koniec Pius piąty wydał w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku pierwszy dokument papieski, w którym oficjalnie zezwolił na odmawianie różańca. W ten sposób w ciągu pięciu wieków dokonano w różańcu połączenia modlitwy i medytacji.
Jesteśmy bardzo podatni na rozproszenia, zwłaszcza kiedy się modlimy. Ryzykujemy wtedy, że modlitwę różańcową sprowadzimy tylko do mechanicznego powtarzania kilkudziesięciu Zdrowaś Maryjo, a nasz umysł będzie błądził, zaprzątnięty myślami i innymi niż wypowiadane tajemnice. Dlatego właśnie powinniśmy przyjąć poważne zobowiązanie, aby nadać różańcowi właściwą rangę i skuteczność. Kiedy recytujemy go w grupie, powinniśmy utrzymywać jednakowy rytm, bez pośpiechu i bez zwalniania, tak jak przy wspólnym śpiewie. Kiedy natomiast recytujemy go sami, przyjmijmy rytm wolny, kontemplacyjny. Zauważymy wtedy, że dziesiątki, które następują po sobie w jednostajnych powtórzeniach, ułatwiają medytację poszczególnych tajemnic. Benedetta Soubirous była bardzo szczęśliwa, kiedy odmawiała różaniec w grocie w Lourdes i w dniach objawień widziała Matkę Bożą, która wspólnie z nią przesuwała paciorki różańca. Pomyślmy, że Matka Boża jest zawsze obok nas, nawet gdy jej nie widzimy. Różaniec jest modlitwą tak skromną, że nadaje się do każdej sytuacji. Najlepiej odmawiać go ze spokojem w kościele lub w domu, ale modlitwa ta może również wypełnić nasze chwile spędzane w autobusie, na ulicy lub gdy oczekujemy w kolejce w sklepie. Gdy odmawiamy różaniec, sami wtedy modlimy się za wszystkich, a jeśli jesteśmy w grupie, to sam różaniec uformowany z ziarenek złączonych razem na jednej nitce zaprasza nas do jedności dusz. Pośpieszny rytm współczesnego życia zerwał jedność rodziny. Mało przebywamy razem, a w nielicznych chwilach spędzonych wspólnie nawet nie rozmawiamy, ponieważ prawa dyktuje, ponieważ prawa dyktuje wszechobecny telewizor. Pius dwunasty nalegał na przywrócenie modlitwy różańcowej w rodzinie. Jeśli będziecie wspólnie odmawiać różaniec, to zasmakujecie pokoju w waszych rodzinach, a w waszych domach będzie panować jedność ducha. Rodzina, która modli się wspólnie, żyje w jedności. Powtarzał na wszystkich amerykańskich ulicach ojciec Peyton, niezmordowany apostoł różańca w rodzinie.
A Jan Paweł drugi przypominał nam: nasze serce może zamknąć w tych dziesiątkach różańca fakty, które składają się na życie jednostki, rodziny, narodu, kościoła, ludzkości. Różaniec wybija rytm życia ludzkiego. Jest to również modlitwa pokoju obejmująca cały świat. Inny wielki apostoł różańca naszych czasów, biskup Fulton Sheen, no, wspaniały biskup amerykański, dobry, świetny mówca, no to chyba w latach sześćdziesiątych był, wymyślił różaniec, to jest dobre, posłuchajcie. Inny wielki apostoł różańca naszych czasów, biskup Fulton Sheen, wymyślił różaniec wykonany w pięciu kolorach. Jeden dziesiątek zielony, aby przypominać o Afryce słynącej z zielonych lasów. Jeden dziesiątek czerwony dla Ameryki, zamieszkałej kiedyś przez czerwonoskórych Indian. Jeden dziesiątek biały za Europę, w hołdzie dla sutanny papieża. Jeden dziesiątek niebieski za Oceanię zanurzoną w błękitnym Pacyfiku. Jeden dziesiątek żółty za ogromny kontynent azjatycki. Chińczycy są żółtki, prawda? W ten prosty sposób modlitwą różańcową ogarnia się cały świat. Dzisiejszy człowiek bardziej niż kiedykolwiek potrzebuje chwil spokoju i refleksji. W hałaśliwym świecie czujemy potrzebę modlitewnej ciszy. Jeśli wierzymy w moc modlitwy, to jesteśmy przekonani, że różaniec jest mocniejszy od bomby atomowej. To prawda, że jest to modlitwa, która angażuje i która wymaga pewnego czasu, a my jesteśmy przyzwyczajeni do załatwiania rzeczy w pośpiechu, zwłaszcza z Bogiem. Być może różaniec ostrzega nas przed ryzykiem, które Jezus ukazał Marii, siostrze Łazarza. Łukasza dziesięć, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. Martwisz się i niepokoisz o wiele, a jedno jest potrzebne. To do Marty mówił, prawda? Marto, Marto. My również jesteśmy narażeni na to samo niebezpieczeństwo, przejmujemy się i martwimy o wiele rzeczy przemijających, a zapominamy o jedynej rzeczy koniecznej, która jest nasza relacja z Bogiem. Założyciel rodziny Paulistów, czcigodny ksiądz Jakub Alberione, powtarzał często swoim duchowym synom i córkom: Można nas zastąpić we wszystkim oprócz jednej rzeczy, oprócz zbawienia duszy i uświęcenia się. O tym musisz myśleć tylko ty, bo nikt inny nie może zatroszczyć się o to zamiast ciebie. Najwyższy czas, aby otworzyć oczy. No i tutaj refleksja o Maryi. W różańcu, jak twierdził Paweł szósty, medytujemy tajemnicę Jezusa w towarzystwie Maryi, która poświęciła najwięcej czasu na ich medytację i która w nich współuczestniczyła. Powolne kształtowanie się tej modlitwy przyczyniło się do jej bogactwa. Porozważajmy czasami Zdrowaś Maryjo, wolno, słowo po słowie. Zwróćmy się do Maryi z miłością dziecka i pozwólmy jej na nowo doświadczyć radości, jaką odczuwała przy słowach Gabriela i Elżbiety, które skłoniły ją do pomagania nam w błaganiach wznoszonych wraz z całym Kościołem. O nas. Zastanówmy się, czy dobrze zrozumieliśmy wagę i bogactwo różańca, z jakim zaangażowaniem i jak często go odmawiamy. Może nadszedł moment, aby zdecydować się na konkretne postanowienie. Dla Ojca Pio, podobnie jak dla wielu innych świętych, różaniec był bronią umożliwiającą pokonanie nieprzyjaciela, czyli szatana, tak? No i tu teraz następny odcinek będzie bardzo ciekawy, pośredniczka wszelkich łask. A potem matka jednocząca rodzinę. Ostatnie dwa rozdziały. To tyle w tym nagraniu. Dziękuję za Waszą uwagę.